Nadużywanie alkoholu to poważny problem polskiego społeczeństwa. O ile na świecie spożycie alkoholu spada, w Polsce cały czas rośnie.
Czcigodny sługa Boży ksiądz Franciszek Blachnicki zawsze mawiał, że kiedy czasami coś jest niewłaściwie czy źle, to zamiast jęczeć trzeba coś konkretnego, pozytywnego zrobić.
Wiele tradycyjnych polskich uroczystości rodzinnych zawsze odbywa się przy alkoholu. Ośrodek profilaktyczno-szkoleniowy Fundacji Światło-Życie zamiast narzekać przygotował propozycję.
Widząc, że wielu ludzi nie potrafi się bawić bez alkoholu, nie ma co nad tym jęczeć, tylko postanowiliśmy stworzyć warsztaty zabaw i wesel bezalkoholowych, by zamiast butelki ludziom dać wodzireja.
Współczesny wodzirej jest jak alkohol. Nie za dużo, ale zawsze w dobrym gatunku.
Była audycja, którą ksiądz Kazimierz Radzik, pani Bernadeta Lechowicz-Noga i panowie Kazimierz i Józef Hojna, która pomogła też rozpropagowaniu tego pierwszego kursu i późniejszych warsztatów.
Wypłynął temat, a to i czy są takie warsztaty, a może coś by się dało z tym zrobić, nie? Jakie warsztaty w ogóle, o czym mowa, nie?
Prezentują swoją grupę. Wypisaliśmy wszystkie pierwsze literki z naszych imion.
I nasz Robert śpiewa.
A później trzy spróbujemy, już taki najwyższy level.
Pierwsze warsztaty zrodziły się w Toruniu, w Radiu Maryja, gdzie nas słuchacz y, usłyszał, że prowadzimy wesela bezalkoholowe i zadzwonił i powiedział, jak oni są tacy rewelacyjni, to niech innych nauczą i tak to się zaczęło.
Duże ciśnienie właśnie księdza Radzika i Beni, którzy zwrócili się do mnie i do Józka, żebyśmy my podzielili się swoim doświadczeniem prowadzenia imprez jako wodzireje. Ale przytrzymać! My byliśmy bardzo sceptyczni, nie chcieliśmy w ogóle tego prowadzić, żadnych warsztatów dla wodzirejów, bo twierdziliśmy, że to się w ogóle nie da zrobić. Albo ktoś jest wodzirejem, ma to coś, ale nie da się tego nauczyć. Stop! Niektórzy myślą, że tak sobie machamy rękami. I prowadź.
Plan był bardzo ambitny i pierwsze warsztaty um, były bardzo mocno merytoryczne. Gwoździki.
Dzisiaj forma warsztatów jest już inna. A oczekiwania uczestników?
Informacje generalnie o warsztatach znalazłam w internecie. Potrzebowaliśmy czegoś nowego w zespole.
Idziemy. Panie awansują!
Kogo możemy spotkać na tego typu szkoleniach? Do kogo są one adresowane?
I ludzie, którzy tu przyjeżdżają, no to są ludzie, którzy prowadzą imprezę albo którzy nigdy w życiu nie prowadzili.
W tej chwili zajmuję się głównie animacją dla dzieci.
Prowadzę wesele w różnym stylu. Czasami jest to jako wokalistka, czyli zespołu, czyli ze sceny.
Warsztaty to jest dla mnie coś zupełnie innego. To jest spotkanie się z ludźmi, którzy nie, najchętniej tańczyliby cały czas, którzy reagują na muzykę super spontanicznie.
Wśród wodzirejów znaleźlibyśmy ludzi bardzo, bardzo, bardzo różnych zawodów. Ale myślę, że tu jest po prostu ten, tym wątkiem jak gdyby łączącym bardziej jest to, że ktoś lubi zabawę i że też może mieć trochę takich choćby rysów przywódczych, przywódcy, żeby rzeczywiście no, ludzi pociągnąć. Oczywiście my ludzi wtedy uczymy, żeby nie byli liderami, którzy lansują siebie, tylko którzy w bardzo dyskretny sposób służą wspólnocie, aby ta zabawa rzeczywiście integrowała dane środowisko, a nie była moją popisówką.
Robimy dwa koła, trzy pary do środka. Ważny jest właśnie sposób, jak wprowadzamy ten taniec. Otwórzcie drzwi. I dłonie na ramiona, na ramiona i falujemy w prawo. I śpiewamy, śpiewamy.
Nie lękajcie się, nie lękajcie się, otwórzcie drzwi Chrystusowi.
I mężczyźni?
Otwórzcie drzwi Chrystusowi.
Dłonie na ramiona i w prawo.
Warsztaty to spotkanie liderów, na które przyjeżdża co roku kilkadziesiąt osób. Jaki mają cel?
Każdy przyjeżdża tutaj, bo ma jakąś potrzebę.
Jedni potrzebują tutaj dobrze potańczyć i pobawić się. Jedni potrzebują porozmawiać e, z ludźmi. Jedni potrzebują e, poszaleć w różnych rodzajów zabawach, tańcach.
Przede wszystkim dzięki warsztatom nauczyłam się publicznych wystąpień. To jest bardzo ważne. Nauczyłam się zwracać uwagę na, też na dykcję i na to, jak rozmawiać z ludźmi. Przede wszystkim przyglądając się prowadzącym, w jaki sposób to robią. Oni bardzo robią, no robią to bardzo dobrze przede wszystkim.
Poloneza! Amen!
A w środku szarżujemy, zdecydowanie. Cały czas witamy się. Popatrzmy sobie w oczy.
Jedni są już tak na przykład styrani pracą wodzireja, że przyjeżdżają po to, żeby na nowo naładować akumulatory.
Mam możliwość spotkania się z przyjaciółmi, z prowadzącymi, którzy e, są w stanie mnie ubogacić swoją osobą, nie tylko samym kunsztem wodzirejskim.
I to taki czas, na który się czeka, za którym się tęskni.
Wiwat Małopolska!
A więc no przede wszystkim atmosfera, która panuje na tych warsztatach, jest mega. Spotkanie z ludźmi z branży, bo to też jest bardzo ważne, że gdzieś tam pomimo całych zajęć mamy czas na to, żeby porozmawiać ze sobą.
No, jedni przychodzą, bo lubią atmosferę i szukają dla siebie um, jakiejś takiej odskoczni. Dziewczyny przyjeżdżają, żeby może poznać przyszłych swoich mężów, też się takie zdarzają i mamy już takie małżeństwa wodzirejskie.
Także teraz spróbujmy to zatańczyć. I po kole, po kole, idziemy po kole. Po kole.
Przyjeżdżam tutaj przede wszystkim po nowe pomysły. Przyjeżdżam też do spotkania z ludźmi, ale przede wszystkim przyjeżdżam tutaj, żeby zainspirować się.
Zaczęłam wykorzystywać to wszystko, czego doświadczałam tutaj na warsztatach, właśnie podczas zajęć z dziećmi, podczas wszelkiego rodzaju imprez.
W mojej pracy katechety wykorzystuję całą wodzirejkę. Szukałam sposobu na dotarcie do młodzieży współczesnej i szukałam sposobu, jak dotrzeć do nich, żeby opowiadać im o Panu Bogu troszeczkę innymi metodami. I właśnie zabawy, tańce wykorzystuję na bieżąco w mojej pracy w katechezie.
Witamy na warsztatach.
To kiedy przyjechałam pierwszy raz na warsztaty, było to około dziewięciu lat temu, zobaczyłam, że to jest coś, co lubię robić. Tak naprawdę zainspirował mnie bardzo mocno Kazek, który zauważył we mnie jakiś tam potencjał i pchał mnie mocno do przodu.
Chodzi o to, żeby ludzie tutaj przyjechali i przez parę dni bawili się dobrze, bez alkoholu, żeby uwierzyli, No właściwie nie, żeby doświadczyli, że można fajne relacje zbudować między sobą bez alkoholu i, i one są czyste, autentyczne, prawdziwe. On się nie zapomina na dru- drugiego dnia.
Zostajemy, słuchajcie, w tej choreografii, ale możemy coś dodać swojego, tak jak czujecie.
Najważniejsze jest zaangażowanie ludzi, żeby pobudzić tych ludzi, emocje i uczysz się tego tutaj, tak? I przede wszystkim to, co, czego się, wydaje mi, można tutaj tego nauczyć, takiej otwartości na siebie nawzajem.
W tych trudnych momentach, kiedy są trudne wesela i ciężko do gości trafić, to, że tutaj jestem, daje mi pewność siebie.
Tu zobaczyli, że to jakby nie jest problem w tym, że ludzie się nie chcą bawić, tylko że to jakby ich propozycje, czy ich sposób prowadzenia powoduje, że wytwarzają pewnego rodzaju barierę i dlatego zmieniają swoje jakby w ogóle nastawienie, czyli zmieniają swoje, swoją mentalność myślenia, nie? Że to nie problem jest w ludziach, tylko problem jest w nich, nie? To, że oni jakby nie potrafią wyjść albo mają swoje ograniczenia, boją się, wycofują się, nie? I tak dalej.
Odkąd zaczęłam jeździć na warsztaty i to był mój bodziec, zaczęłam wychodzić na środek do ludzi. I stwierdziłam, że czuję się w tym o wiele lepiej.
Ładuje mnie to energią. Jak ja wracam z warsztatów, to moi koledzy wiedzą, <laughs> że muszą się nastawić na dużo różnych rzeczy, bo ja mam w sobie tyle energii i tyle takiej pozytywnej, dobrej energii, że chce mi się pracować. Bardzo.
I tak jak każdy ze swoimi rozterkami potrzebuje być przez kogoś zrozumiany, tak wodzirej też potrzebuje być czasem zrozumiany przez drugiego wodzireja, opowiedzieć mu swoją historię. Myślę, że tutaj wiele jest takich sytuacji, że wodzirej wodzirejowi opowiada swoją historię i jest, i ma takie poczucie spełnienia i zrozumienia przez drugiego człowieka. To też jest ważne.
Pływamy w Morzu Czarnym. I muzyka. Nieważne kroki, ważne, żeby płynąć. Kapitan stoi, dziewczyna obrót. Kłaniamy się sobie. Od siebie prosimy. Żegnamy.
Witamy się i...
Uczestnicy marzą o karierze wodzireja, ale czy każdy może nim zostać?
Nie każdy. Tak samo jak nie każdy może zostać yy, zawodowym tenisistą, politykiem, yy, operatorem, yy, kamerzystą. Ale to się okazuje w praniu. Każdy może próbować. Każdy może próbować. Każdy może się w tym kierunku rozwijać. Ale czy każdemu będzie pasować akurat taki styl życia tak naprawdę, bo to nie tylko jest praca, tylko styl życia?
Pamiętam, gdy zaczynaliśmy, yy, były osoby przyjechały i mówili, nie, no to jest nieporozumienie. Okazuje się, że z czasem ta osoba rewelacyjnie dużo się uczyła, rozwijała i cały czas się uczy. A przyjechały też osoby, które od razu były rewelacyjne, świetne, terminy na dwa lata, zajęte. Ale po tych dwóch latach skończyli w ogóle, nie mieli serca do tego i zmienili w ogóle profesję.
Jestem ostatnim, który mógłby powiedzieć komuś, że nie powinien być wodzirejem. Wydawało mi się, że niektóre osoby z powodu swojej nieśmiałości, z powodu swojej, swojego zamknięcia się na komunikację z innymi ludźmi, introwertyczności takiej wewnętrznej i takiego po prostu sposobu bycia mało wodzirejskiego, nie mają szans zaistnienia w tej branży, a wielokrotnie okazało się, że to była jakaś może i dla nich terapia, a jednocześnie dla wielu gości jakaś, jakiś port bezpieczeństwa, ponieważ oni nie byli tak, takimi na przykład dominującymi wodzirejami, natomiast znam mnóstwo chłopaków, którzy właśnie w taki sposób delikatny, śmiały prowadzą i mają swoich klientów.
Jeszcze raz. Przynosimy.
Wróć się, Karolinko, bo jadą goście.
Myślę, że tak najważniejsze dla wodzireja nie jest sprzedanie swojej osoby, tylko trzeba wyczuć salę. Są goście, którzy potrzebują wodzireja, który mocno prowadzi cały czas, ale są też goście, że chcą sami prowadzić. I kluczem jest wyczucie.
Być wodzirejką czy wodzirejem, kobietą, to trzeba mieć taki dystans duży, dystans do siebie, bardzo duży dystans do siebie. Im dys- większy dystans, tym uważam, że jest możliwość tutaj bycia wodzirejką.
Pan Bóg błogosławi, serca nam naprawi. Hej!
To jest ważne, żeby kształtować postawy, bo dla mnie wodzirej musi być swoistym liderem, człowiekiem, który potrafi towarzyszyć, jak to pięknie mówi papież Franciszek. Jest człowiekiem świadomym swoich słabości, swoich plusów, minusów i potrafi się przyznać też do swoich błędów, aby we właściwy sposób towarzyszyć ludziom. To nie jest osoba, która coś udaje, która potrafi być sobą. Ale dla mnie też jest ważne, żeby to byli ludzie o wielkiej pogodzie ducha, o radości płynącej z serca, przepełnionego Bogiem.
Para za parą, para za parą! I z przodu dziewczyny szybciuśko! Kolibecka, kolibecka, mijanecka, pleckami. Ukłon!
Wodzirej musi być trochę psychologiem, tak? Więc tak jakby musi czuć ludzi, też umieć ich kochać, tak.
Myślę, że naj, najtrudniejsze takie momenty są, gdy wodzirej uwierzy, że jest mistrzem świata.
Dobry wodzirej panuje nad wszystkim od A do Z, łącznie z tym, że kiedy się robi przy, że tak powiem, zjeżdżają wszystkie samochody, samochody nie mają gdzie zaparkować, jest parking, on jest od tego, żeby to, że tak powiem, rozwiązać na bieżąco.
Ciotka, jedziemy! Jeden dzielny tokarz, a drugi kowal zuch. Cóż nam biedna robić, podoba mi się dwóch. Obaj tacy mili.
Czy wodzirej trafia do każdej grupy wiekowej? Jak reagują osoby starsze?
Ostatnio na weselu prowadziłem, po przyjęciu, gdy nad ranem przychodzą dziadkowie i mówi: proszę pana, tyle, co pan powiedział o Polsce na tym weselu, to młodzi przez rok nie będą słyszeć. I ja się zastanawiałem, czy faktycznie tak było dużo. No był polonez, był wiwat, taniec wielkopolski, był, co jeszcze było, był krakowiak. I jeszcze różne tam takie były momenty, że faktycznie było, było tego trochę.
Wodzirej może przypominać polskie tradycje, śpiewać o Bogu, a jeśli ktoś zdecyduje się na wesele bezalkoholowe, też może się przydać.
Bardzo lubię wesela bezalkoholowe, super, to rewelacyjna impreza. Warunek jeden jest taki, żeby goście wiedzieli, że są na weselu bezalkoholowym. No, inaczej, czy, że są zaproszeni na wesele bezalkoholowe, bo jeśli nie wiedzą o tym, To bywa różnie.
Panowie, prosimy panie.
Sam miałem też wesele bezalkoholowe i wiem, jaka była reakcja mojej drugiej mamy, czyli ukochanej teściowej.
Teraz często też rodzice na przykład z jednej strony nie piją i druga strona, druga strona tutaj przejmuje to, że w rodzinie tej się nie pije alkoholu i uszanuje to.
Ja na przykład bardzo lubię wesela bezalkoholowe. E, dlaczego? Notabene one trwają niekiedy dużo dłużej niż zwykłe wesela alkoholowe i ludzie się dużo lepiej bawią. Zazwyczaj oczywiście są to jakieś tam środowiska związane z kościołem, z oazami. Są to ludzie, którzy są nauczeni zabawy po prostu. Dla nich nie jest potrzebny alkohol. Oni chcą się bawić do, do fajnej muzyki. Notabene takie wesele niejednokrotnie kończyło się o siódmej rano.
Słyszałem o osobie, która po prostu prowadzi kliniki odwykowe i po prostu powiedziała, że musi mieć wesele bez alkoholu, bo po prostu napatrzyła się tak, że nie ma zamiaru tego, tego jakby na swoim weselu przeżyć.
Najdłuższy polonez w Polsce tego dnia.
Prowadzenie zabaw i imprez bezalkoholowych na pewno pomogło, pomogły mi w tym warsztaty. I to, czy to było w Katowicach kilka razy, czy już później te sierpniowe warsztaty, to wszystko pomogło przygotować mnie do tego, że dać mi tą nutkę pewności, że dam radę.
Yy, oczywiście, że mieliśmy wesela bezalkoholowe. Upraszczając, są, oczywiście, że są inne niż wesela alkoholowe. Bardzo często są po prostu lepsze. Są lepsze pod względem ilości tańca, ilości rozmów, integracji.
Wiwat! Wiwat! Awansujemy, wymieniamy! Panie, wymieniamy panów!
Na takich weselach można mm, zrobić w zasadzie wszystko z gośćmi i nie ogranicza nas w ogóle czas. Bo na weselach alkoholowych wiemy, że trudniejsze tańce nie wejdą po dwunastej, bo goście już mogą być nieco wypici, trudno im się tłumaczy pewne kroki, pewne zasady zabawy. Natomiast na weselu bezalkoholowym to czy to jest czwarta nad ranem, czy, czy godzina dwudziesta druga, to zupełnie nie ma znaczenia.
Panie się odwracają i tak jak stoimy, porywamy do walca!
Ten alkohol zabija właśnie tą kreatywność ludzi, która mogłaby wyjść później i którą moglibyśmy razem stworzyć. Po prostu kończy się w pewnym momencie coś, co nie wiem, gdzie jest prawa i lewa strona tak naprawdę.
Zakopanego was trzyma! Odwracamy się! Panowie, odwracamy!
Organizujemy Sylwestra bezalkoholowego, tak? Jest milion Sylwestrów dookoła, przychodzi do nas na Sylwestra bezalkoholowego człowiek i polewa pod stołem. No, nie rozumiemy tego, no po co? No, przyjdzie, nie wiem, dwa lokale dalej i ma pewno, może sobie pić do woli wzdłuż i wszerz, tak? A jednak coś jest takiego w takiej, w takiej imprezie, że no, chce być tutaj, no ale ciężko mu zrezygnować.
Porywamy dziewczyny z lewej.
I zostawiamy po prawej.
Na spotkaniu z parą młodą często pada pytanie, co zrobić, gdy na weselu bezalkoholowym jeden z wujków nie wytrzyma i pojawi się tam alkohol. Ja mówię, to zostawić, to są pojedyncze osoby i jeśli nie uszanują, to zostawiamy. Zajmujemy się gośćmi, którzy przyszli na wesele i chcą się radować z przyjęcia weselnego.
Wodzirej ma prowadzić wesela bezalkoholowe i ma też być tym, który powoduje, że na weselach alkoholowych, których jest znacznie więcej, ludzie mniej piją. Bo nie jeden raz spotkałem rodziców, którzy mówili, że drugiemu dziecku zrobili wesele z wodzirejem i kupili tyle samo alkoholu, co na pierwsze wesele, ale pół alkoholu zostało po weselu. Więc dla mnie to też jest jakiś duży sukces, że ludzie więcej się na tym weselu bawili niż pili. Czyli że picie było bardziej jak gdyby elementem towarzyszącym, a nie głównym.
Dopełnieniem warsztatów jest bal. Bezalkoholowy bal wodzirejów.
No, stwierdziliśmy, że po paru latach e, takich kursów, które spotkaliśmy się na trzy dni, e, spotykaliśmy się na przykład na warsztaty, gdzie tworzyliśmy różnego rodzaju scenariusze, że musimy przeżyć coś takiego, gdzie przyje, przyjedziemy i po prostu pobawimy się jako wodzireje.
Bo chodziło nam też o to, żeby na te bale trafiali nie tylko wodzireje, by tworzyli um, środowisko wodzirejskie, tak? Bo nie chodziło o to, żeby tylko szkolić wodzirejów, tylko żeby ci ludzie związani z ośrodkiem księdza Blachnickiego z Katowic czuli, że tworzymy środowisko wodzirejów, tak? To pomaga wtedy, że jeżeli gdzieś jest potrzebny wodzirej, to nie działam tylko kwestią rynkowo-konkurencyjną, ale myślę kategoriami, że ktokolwiek chce mieć wodzireja na jakiejkolwiek zabawie, powinien go mieć. Jeśli tworzymy dobre środowisko ludzi znających się nawzajem, to nie ma większego problemu, żeby nawet w krótkim czasie jednak gdzieś jeszcze jakiegoś wodzireja znaleźć, który akurat daną sobotę ma wolną. Wodzireje często pracując na weselach czy na różnych balach, no niestety są trochę z dala od rodziny. I moim pragnieniem było, i to mówię, że to tak średnio wychodzi, bo jest część wodzirejów, którzy na przykład przyjeżdżają na bal wodzireja na przykład z żonami, czy wodzireje, które przyjeżdżają z mężami. Ale nie jest to nagminne doświadczenie, dlatego mówię, że chyba się trochę jednak ta moja myśl i to moje pragnienie do końca zrealizowało.
Cofamy się dwa tysiące lat. Wesele w Kanie Galilejskim. I dwa tysiące lat temu mężczyźni tańczyli osobno,
Jeśli chcesz doświadczyć emocji wodzirejskich, organizatorzy zapraszają na warsztaty, zawsze pod koniec sierpnia.